Będzie konkurs w końcu! Konkurs! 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 Mnóstwo atrakcji, hity na czasie i przede wszystkim dużo pozytywnej energii. Zobaczcie, jak wygląda tegoroczna akcja ESKA Winter City. Jest energia?
Jest energia.
Jest moc?
Jest moc!
Trzeba będzie swoją celnością się wykazać.
Co będzie do wygrania?
Do wygrania będą kubki od Radia ESKA, no i oczywiście różne inne gadżety.
Nie miałaś nigdy w życiu jeszcze nart na nogach?
Nie, jeszcze nie.
Boisz się?
Nie. Dobra, weszło.
Dobra, będzie.
O, jak fajnie.
Dobra, druga.
Jakoś to będzie. A pani jak? Slalomem czy na krechę?
Slalomem, jak najbardziej slalomem. Na krechę jest niebezpiecznie, nie można.
Nie można?
Nie, nie można, proszę pana.
Na krechę.
Czemu na krechę?
Lubię jeździć szybko.
Narty to jest łatwy sport czy trudny?
Trochę trudny, ale łatwy.
A, twój pierwszy zjazd w życiu na snowboardzie za chwilę. Co wiesz?
Palce do góry albo pięty. Tak.
A od czego to zależy?
Nie mam pojęcia jeszcze. Wszystkiego się nauczę na żywioł.
To trzymam kciuki, widzimy się na dole w strefie Eski.
Co ich czeka? Na pewno dużo fanu i dużo dobrej muzyki, to przede wszystkim. Gry, zabawy, konkursy, dużo nagród. Białka Tatrzańska, Zieleniec, Karpacz, Czarnów i Wisła.
Cieszymy się, że jesteśmy z wami, że możemy podgrzać tutaj atmosferę na stoku, żeby było gorąco, żeby ludzie mieli energię na zjazdy.
Może łyczka, panowie?
A oczywiście, dziękuję bardzo.
O,
Na rozgrzewkę. Zdrowie.
W strefie Radia ESKA, jak wam się podoba?
A super jest.
Super jest.
Moje ulubione radio ESKA, po prostu uwielbiam. Polecam ESKA Winter City.
Bawimy się przez całą zimę. Szczegóły na wintercitysk.pl. Do zobaczenia także za rok. Bartosz Kańtoch, ESKA. Jedziemy sobie powolutku, jesteśmy w Karpaczu, kolejna już edycja ESKA Winter City. Zobaczymy, jak wygląda to wszystko na górze. Oho, wszystko się zacięło. O. I koniec zabawy. No, czas wracać do domu.